Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Jacek Ożóg i będę miał przyjemność poprowadzenia dla Państwa dzisiejszego wydarzenia. Konferencja z cyklu Życie i myśl Feliksa Konecznego, edycja dwa tysiące dwudziesta czwarta. Projekt jest realizowany przy wsparciu finansowym Województwa Małopolskiego. Wydarzenie jest organizowane przez Fundację Kwartalnika Wyklęci i prezesa tejże fundacji Kajetana Rajskiego. Mam zaszczyt tutaj poprosić, aby zabrał głos. Kajetan Rajski jest nie tylko prezesem Fundacji Wyklęci, ale również opiekunem serii wydawniczej Dzieł Zebranych Feliksa Konecznego, którą tutaj Państwo widzicie. Zapraszam.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa w gmachu Muzeum Armii Krajowej, gdzie odbywa się trzecia edycja konferencji Życie i myśl Feliksa Konecznego, organizowanej przez Fundację Kwartalnika Wyklęci. Fundacja prowadzi szereg działań mających na celu popularyzację wiedzy o profesorze Konecznym i tym takim sztandarowym działaniem naszej fundacji jest to, co redaktor Jacek Ożóg wspomniał na początku, czyli inicjatywa dzieł zebranych profesora Feliksa Konecznego. Ta inicjatywa rozpoczęła się w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Na slajdzie widzą Państwo rozpisane, pierwsza wartość to jest rok, a następnie które tomy i obejmujące prace z jakich lat zostały zawarte w poszczególnych tomach i kiedy zostały wydane, a więc od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od maja, w ciągu tych troszeczkę ponad trzech lat udało się opublikować trzynaście tomów pracy Feliksa Konecznego. Oczywiście w latach dziewięćdziesiątych, dwutysięcznych szereg wydawnictw publikowało poszczególne książki profesora Konecznego, książki czy broszury, natomiast jest to inicjatywa zupełnie nowa z tego względu, że w tych tomach taką ambicją jest to, aby tam zostało zawarte wszystko, co wyszło spod pióra i zostało opublikowane właśnie spod pióra profesora Konecznego, począwszy od roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego, czyli od tych początków pracy, przede wszystkim wówczas naukowej, młodego wówczas Feliksa Konecznego, aż do jego śmierci w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym i właśnie do czterdziestego dziewiątego został poprowadzony ten najnowszy, trzynasty tom dzieł zebranych, ale oczywiście nie jest to koniec serii, z tego względu, że jak pewnie większość z Państwa doskonale wie, część z prac napisanych przez Feliksa Konecznego, no, z przyczyn oczywistych nie mogła ukazać się w realiach okresu powojennego. Zostały one przemycone na zachód i ukazywały się w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w Londynie. I kolejne tomy, które będą się ukazywały Od listopada tego roku jeszcze, kiedy ukaże się czternasty tom dzieł zebranych, poprzez trzy kolejne tomy w przyszłym roku będą zawierały właśnie te wydania emigracyjne, te prace, które ukazały się na emigracji, no między innymi Cywilizacja bizantyńska, Cywilizacja żydowska, czy Prawa dziejowe i Państwo i prawo w cywilizacji łacińskiej. Szanowni Państwo, na samym końcu, na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, prawdopodobnie w formie albo osobnego tomu, albo dołączonego do tomu siedemnastego będzie jeszcze dodany suplement, z tego względu, że no niechcący w czasie prac pominęliśmy, dotychczas udało się takich artykułów mi znaleźć dwanaście, które nie zostały ujęte w dotychczas wydanych tomach. One nie znajdowały się w żadnych opracowanych bibliografiach i stąd one będą jeszcze dołączone na samym, na samym końcu, a także prace, które nigdy nie doczekały się opublikowania. Już w trzynastym tomie mogą Państwo znaleźć dwie prace, których rękopisy, maszynopisy udało się nam odnaleźć. Jedna z nich to jest broszura Historia Polski dla Orawiaków, prawdopodobnie ze względu na przyjaźń łączącą profesora Konecznego z rodziną Machajów, przede wszystkim z księdzem Ferdynandem Machajem. A druga, drugi krótki tekst to głos w sprawie przyszłej konferencji pokojowej po drugiej wojnie światowej, napisany w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Z przyczyn oczywistych w żaden sposób ten głos profesora Konecznego nie został wysłuchany w okresie powojennym, natomiast przedstawia ciekawe koncepcje geopolityczne profesora Konecznego. To właśnie w trzynastym tomie już zostało zawarte, a wszystkie te dodatki, które jeszcze nie doczekały się opublikowania, będą na samym końcu w suplemencie. Szanowni Państwo, jak Państwo widzą, jest to olbrzymia, olbrzymie przedsięwzięcie. Jeśli ktoś z Państwa zechciałby wesprzeć inicjatywę wydawniczą dzieł zebranych profesora Konecznego, zachęcamy po prostu do tego, aby, aby samemu sobie czy komuś bliskiemu sprezentować takie, tak, takie publikacje. One pozwolą na wydawanie nowych tomów, kolejnych tomów i na podejmowanie innych działań mających na celu popularyzację dzieł zebranych i popularyzację myśli i życia profesora Konecznego. Zapis dzisiejszej konferencji, nagranie zostanie zamieszczone także na kanale Fundacji Kwartalnika Wyklęci w serwisie YouTube. Zachęcam do subskrybowania tego, tego kanału. Witam Państwa i przekazuję głos prowadzącemu.
Pierwszy wykład. Proszę o zabranie głosu pana profesora doktora habilitowanego Piotra Bilińskiego. Pan profesor swój doktorat pisał właśnie o życiu Feliksa Konecznego. Jest to jedyna książkowa biografia naszego no, wielkiego historiozofa. Zapraszam pana profesora.
Szanowni Państwo, w swoim referacie skupię się na początkach życia Konecznego, jego młodych latach. Według tradycji rodzinnej Koneczny pochodził z polskiej rodziny, która przyjechała z wojskiem Jana trzeciego Sobieskiego pod Wiedeń i tam podczas tej podróży jeden z przodków miał się w Morawach osadzić, w miejscowości Hranicej. Tyle, że Koneczny nigdy o tym nie wspominał później, a znający go bardzo dobrze Karol Estreicher uważał, że on jest Czechem z pochodzenia. Też Koneczny w młodości się podpisywał przez C z takim u góry apostrofem czeskim, korespondował z Jarosławem Bidlo, z Jarosławem Golem, wybitnymi historykami czeskimi, pisał pięknie po czesku i szereg osób w Krakowie tutaj uważało go za Czecha z pochodzenia. Jego ojciec osiadł w Krakowie w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku i w tym też roku było powstanie krakowskie, po którym on rozpoczął pracę w kolei Karola Ludwika Habsburga i poślubił Józefę z domu Brazda, z którą miał właśnie syna Feliksa, który urodził się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym drugim roku, pierwszego listopada. Prawdopodobnie urodził się w domu na rynku kleparskim siedemnaście i został prawdopodobnie ochrzczony w kościele świętego Floriana, ale ja jego metryki tam nie znalazłem. Natomiast na pewno jest ta data pierwszego listopada pewna, dlatego że w swoich autobiografiach i życiorysach Koneczny wielokrotnie pisał, że się urodził pierwszego listopada. Później Koneczny uczył się w szkole, ale ponieważ jego matka zmarła młodo, a macocha się nie zajmowała z nim odpowiednio, on uciekał z domu, uciekał z lekcji, miał trudności. W wieku dziesięciu lat został zapisany do Gimnazjum Świętej Anny. To jest dzisiaj liceum Bartłomieja Nowodworskiego, założona w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku szkoła z wielkimi tradycjami, związana bezpośrednio z Uniwersytetem Jagiellońskim. I tam Koneczny uczył się przez cztery lata, ale na cenzurkach dostał ocenę niedostateczne, trzy, z łaciny, greki i z historii. Prawdopodobnie historyk, który wtedy go uczył, to był Miklaszewski, mi się wydaje. On jakoś był taki bardzo rygorystyczny, jeśli chodzi o zapamiętywanie dat, faktów. Miał taką maturę takiego typowego belfra niemieckiego, bardzo wymagającego. Koneczny od wczesnej młodości już zdradzał takie zainteresowania historiozoficzne. Nie wiem dlaczego, może czegoś się nie nauczył, tak jak ten profesor Surowy chciał. No tak czy siak musiał przerwać w Gimnazjum Świętej Anny naukę. Przeniósł się do Gimnazjum Świętego Jacka, to było drugie takie krakowskie gimnazjum.
I tam po wielu perypetiach zdał w końcu maturę jako ekstern w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku, czyli miał dwadzieścia jeden lat. Czyli z tego widać, że on po prostu jakieś przerwy w nauce miał kilkuletnie. I też na maturze znowu z matematyki oblał. I wtedy musiał zdawać poprawkę jeszcze we wrześniu i tą poprawkę zdał na ocenę dostateczną. I ogólnie Koneczny często wspomina w różnych swoich pracach, że w szkole się za wiele nie nauczył, że ta nauka no, nie była dla niego istotna. Natomiast dość mocno się wszystko zmieniło w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim, kiedy rozpoczął studia. Studia na Wydziale Filozoficznym Uniwersytetu Jagiellońskiego i to były studia historyczne. Tam wtedy panował kult historii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Katedrą historii Polski kierował Stanisław Smolka, natomiast w historii powszechnej Wincenty Zakrzewski. I właśnie z tym ostatnim, Wincentym Zakrzewskim, Koneczny się związał jako w relacji mistrz-uczeń. To był jego taki umiłowany uczony, opiekun, który go uczył warsztatu historycznego. Ale Koneczny chodził też na różne zajęcia innych też profesorów, Stanisława Tarnowskiego, Teofila Zięby, Franciszka Schwarzenberg-Czernego. To było takie szerokie nauczanie przedmiotów różnych humanistycznych. Na roku z Konecznym było też kilku bardzo wybitnych historyków. Na przykład Stanisław Krzyżanowski, w przyszłości specjalista od nauk pomocniczych historii, paleografii, Jan Karol Kochanowski, czy ksiądz Jan Fijałek, czy archiwista Adam Chmiel. Więc tutaj w takim elitarnym gronie studiował, no i specjalizował się głównie w średniowieczu, bo wtedy badania mediewistyczne były dominujące na Uniwersytecie Jagiellońskim. Uważano tę naukę średniowiecza za taką królową nauk. Ci historycy, którzy się zajmowali średniowieczem, byli najwyżej cenieni, byli kształceni też na niemieckich uczelniach, tak jak Smolka. Więc tutaj główny rozwój tych badań następował. Koneczny interesował się inflantami, z zakonem inflanckim i tutaj jego relacjami z Polską. I temu tematowi poświęcił pracę doktorską. I ta praca doktorska się nie zachowała do naszych czasów. W archiwum U J nie ma maszynopisu tej pracy. To były najdawniejsze stosunki Inflant z Polską do roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego trzeciego. I tutaj on tą pracę przygotował pod kierunkiem Zakrzewskiego. To był jego umiłowany mistrz. On napisał recenzję mu z tej pracy. Drugą recenzję napisał Anatol Lewicki, to był specjalista od historii Austrii, bo wtedy historia Austrii była obowiązkowa na Uniwersytecie Jagiellońskim.
I on tą pracę obronił. Egzaminy zdał na ocenę tutaj z historii dostateczną, a z, his- z filozofii na dobrą ocenę. Tyle, że tu się pojawił na promocji drugiego lipca tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku inny promotor, Maksymilian Iskrzycki, filozof klasyczny. I on jest na dyplomie Konecznego. Ale faktycznie tym promotorem był Zakrzewski, bo Iskrzycki się w ogóle na tym nie znał, temacie i nie miał z tym nic wspólnego. Skąd on się wziął? Prawdopodobnie jak była promocja uroczysta w lipcu, może Zakrzewski sobie gdzieś pojechał na jakieś wczasy. I jak doszło do promocji, to rektor wywoływał kolejnych, prawda, doktorantów i oni składali przysięgę na rękę promotora. I widocznie ten Iskrzycki Maksymilian był wtedy w rektoracie i on tą rotę przysięgi przyjął i zatwierdził. Ale to było tylko takie formalne, prawda, zatwierdzenie tej promocji. Bo inaczej sobie tego trochę nie potrafię wyobrazić, jak to mogło być inaczej. I w tym okresie Koneczny poślubił Czeszkę Marcelę Kercz, która pochodziła z Ostrawy. Z nią miał synów dwóch, Stanisława i Czesława, oraz córkę Bronisławę. Jak wiadomo, obydwaj synowie zginęli w czasie wojny, zamordowani przez Niemców, natomiast córka Bronisława umarła w pięćdziesiątym pierwszym roku, ona była na serce ciężko chora i ona do końca życia mieszkała z ojcem i się nim opiekowała. Również z rodziną Konecznych mieszkała pani Maria Wiatrowa. Ona była ich taką sekretarką, pomagała też przy gotowaniu, zajmowała się domem i pomagała też Konecznemu w redagowaniu prac i przepisywaniu na maszynie. On ją nauczył pisać na maszynie i ona mu tutaj wiele pomogła. I teraz Koneczny nie miał zajęcia, a Smolka rozpoczął wtedy bardzo silną akcję w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku polegającą na ekspedycji rzymskiej. Mianowicie ze swoimi uczniami Rubczyńskim, Krzyżanowskim, Korzeniowskim, Fijałkiem, Czermakiem, Windakiewiczem wyjechał do Rzymu, żeby badać akta nuncjatur polskich. I tam co roku ekspedycja szła. Najpierw szła taka obszerna, że szło aż sześciu badaczy, potem jeden, dwóch. Ale cały czas Smolka, jako sekretarz generalny Polskiej Akademii Umiejętności, bo wtedy jeszcze nie było Polskiej Akademii, tylko Akademia Umiejętności, on finansował te wyjazdy. I widząc, że tutaj Koneczny nie ma zajęcia, a jest uzdolnionym historykiem, zna bardzo dobrze łacinę, paleografię łacińską, postanowił wysłać Konecznego na stypendium. I Koneczny przebywał w Rzymie od pierwszego stycznia do trzydziestego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku.
I tutaj badał nuncjaturę Possevina. Potem napisał w ogóle pracę na temat Jana trzeciego Wazy i misji Possevina. Zajmował się też postacią Waltera Plettenberga, landmistrza inflackiego. I tutaj też taką pracę później popełnił po powrocie z Rzymu. Natomiast w Rzymie tutaj no, miał trudności finansowe. W liście do Zygmunta Sarneckiego pisał tak. Budżet mój Włochy okropnie skubią. Miał szanowny pan zupełną rację, że poznawszy Włochów, zmienię o nich może zdanie. Wcale mi się dotychczas nie podobają. Dobrzy są murarze, kamieniarze, tudzież prawnicy, ale poza tym nic nie umieją, tylko dusić turystów, aż ich grosza pozbawią, do ucieczki zmuszą z malowniczego kraju. No i rzeczywiście Koneczny wrócił do kraju. Po drodze jeszcze zwiedził Florencję i Wenecję. Jakiś czas się zatrzymał też na Morawach u rodziny i wrócił do Krakowa. I wtedy po powrocie do Krakowa Smolka zatrudnił go od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku w Akademii Umiejętności na stanowisku adiunkta. To było takie stanowisko raczej kancelaryjne, nie naukowe. No bo w Akademii naukowe stanowisko to miał prezes Tarnowski, sekretarz generalny Smolka, on zajmował się finansami, jeszcze był podskarbi, bibliotekarz Windakiewicz i właśnie adiunkt Koneczny, który no, zajmował się prowadzeniem kancelarii. Niemniej cały czas zajmował się też nauką równolegle. Został współpracownikiem Komisji Historycznej Akademii Umiejętności, gdzie wygłosił kilka referatów. Został też współpracownikiem różnych czasopism, między innymi Przeglądu Powszechnego, Przeglądu Polskiego, zamieszczał różne recenzje teatralne, pisał artykuły, recenzje, głównie w celach zarobkowych, gdyż pensja, którą posiadał w Akademii Umiejętności, nie była wysoka, a on miał rodzinę na utrzymaniu. Prawdopodobnie też z nim ojciec mieszkał, więc on miał i troje dzieci, żonę, ojca, jeszcze tą służącą, więc on musiał to, na to wszystko zarobić i miał trudności, jeśli chodzi o tutaj dorobienie pieniędzy. Też zmagał się z trudnościami takimi społecznymi, jeśli chodzi o środowisko naukowe. Środowisko naukowe było zamknięte hermetycznie, oparte na niemieckich wzorach i oni bardzo źle przyjmowali te jego historiozoficzne poglądy. I Koneczny napisał tak. Za mojej młodości ostrzegano mnie przez historiozofię jako zarazą, która może wyjałowić mózg frazesami i zmarnować zmysł historyczny w badaczu przeszłości. Zwracano też uwagę, że historiozofię nie trudnią się nigdy historycy, lecz rozmaici ochotnicy, historii nieznający. Uważano, że historiozofię za filozofię historii, a więc każdy system filozoficzny mógł sobie, jeżeli by zechciał, mieć swoją historiozofię. Jeżeli kto wymyśli nowy system, będzie też o jedną historiozofię więcej. A historyków nie będzie, To i tak nic obchodzić. Więc on tutaj się spotkał z takim ostracyzmem pewnym. To wynikało też z tego, że środowisko historyczne było mocno zamknięte. Prym wśród nich mieli Stańczycy, to byli konserwatyści krakowscy, którzy tutaj ze swojego grona wybierali sobie uczniów i następców. Koneczny pochodził z czeskiej rodziny, rodziny robotniczej, nie był ustosunkowany arystokratycznie w Krakowie w żaden sposób. W domach arystokratycznych on się pojawiał jedynie jako korepetytor, a nie równorzędny partner, więc to go bolało bardzo i to było dla niego na pewno przykre. Ale teraz wróćmy do tego, nad czym pracował w Akademii Umiejętności Naukowo. Mianowicie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku wydał pracę Jagiełło i Witold podczas Unii Krewskiej. To miała być jego habilitacja, ale do niej nie doszło. Trudno mi powiedzieć, z jakiego powodu do tego nie doszło. Musiał być jakiś konflikt już wtedy z nim a Smolką, może z Lewickim, bo tutaj on konkurował z Lewickim do nagrody Naruszewicza, więc tutaj coś się musiało stać, że on się nie habilitował. Drugą pracę, którą wydał, to były Dzieje Śląska, taki podręcznik syntetyczny dla ogólnego, dla ogółu ludności, bo był w sposób popularno-naukowy napisany. I to były takie pierwsze dzieje Śląska napisane przez Polaka. I te dzieje Śląska i prelekcje, które na temat Śląska Koneczny wygłaszał, spowodowały, że on się z wieloma bardzo takimi znaczącymi postaciami związanymi z polityką śląską zapoznał i z niektórymi się zaprzyjaźnił. Poznał wtedy Adama Napieralskiego, Wojciecha Korfantego, braci Michejdów, no i bliżej się związał wtedy z biskupem Adamskim, Józefem Londzinem, no i oczywiście Machajem. I mi się wydaje, że w związku z tymi właśnie sprawami Śląska i Śląska później Cieszyńskiego, te jego znajomości były nawiązane. Ogólnie miał, pomimo tego, że miał czeskie pochodzenie najprawdopodobniej, miał, jeśli chodzi o Śląsk Cieszyński, bardzo takie propolskie stanowisko. Uważał, że Cieszyn i okolice powinny należeć do Polski. W domu też często mawiał, że o Wrocław by się bił, więc miał taką wizję odzyskania tych dawnych piastowskich ziem przez Polskę. Współpracował z redakcją Katolika i z Adamem Napieralskim przez jakiś czas. No i cały czas bardzo dużo publikował. Później publikował też dzieje Polski, potem dzieje Polski za czasów piastowskich, potem dzieje Polski za czasów jagiellońskich, więc dużo tutaj tych prac takich popularno-naukowych wydawał. I coś zaczęło się dziać w Akademii w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Coś złego, dlatego że niespodziewanie Koneczny dostał propozycję od Smolki, czyli swojego pryncypała, żeby objął pracę w Archiwum Krajowym Akt Ziemskich i Grodzkich. I tam Smolka go rekomendował. Prawdopodobnie chciał zwolnić posadę w Akademii dla swojego kolejnego ucznia Wiktora Czermaka, ale to też nie jest do końca pewne. Tak czy siak wszystko się wydawało, że Koneczny przejdzie do pracy w archiwum. Tyle, że nagle bardzo gwałtowny opór postawił dyrektor tegoż archiwum, Franciszek Pikosiński, który w kilku pismach, bardzo takich ostrych formie, zaczął protestować i przeciwstawiać się przyjęciu Konecznego do archiwum. Miał swojego kandydata Franciszka Bardla i jego w końcu przyjęto. I Koneczny, widząc tą sytuację taką trudną, że tutaj go Pikosiński nie chce przyjąć, Smolka chce się go pozbyć, nawiązał znajomość z Karolem Estreicherem. To był dyrektor Biblioteki Jagiellońskiej, który zgodził się go przyjąć, ale to była pewna degradacja, dlatego że on finansowo mniej zarobił w bibliotece, no ale nie miał wyjścia, musiał po prostu się tam przenieść i tam rozpoczął pracę w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od stanowiska amanuenta, to była pisarza, najniższy stopień miał. Później został skryptorem po kilku latach, a w końcu kustoszem. I cóż tutaj można powiedzieć? No, Henryk Barycz, który jakby analizował tą całą sytuację, uważał, że na to miał wpływ taki ekskluzywizm krakowski, popieranie tych swoich kandydatów, a utrącanie dobrych kandydatów, którzy nie posiadali protekcji jakiejś. No, Barycz napisał wprost tak, że to wszystko polegało na tym, na protegowaniu ustosunkowanych żywiołów miejscowych, dając pierwszeństwo popieranym miernotom, a utrącając talenty pozbawione zaplecza wpływów rodzinnych. Więc tak Barycz, to historyk dwudziestego wieku historiografii, tak tą całą sprawę później ocenił. Barycz też pisał o konflikcie Smolki z, z innym uczniem Stanisławem Windakiewiczem. Tam się przewijały też problemy, które miał z zatrudnieniem na U J Karol Potkański, Tadeusz Wojciechowski czy Ludwik Kubala, teraz takie czołowe postacie nauki polskiej. I wielką karierę Wojciechowski później zrobił we Lwowie na uniwersytecie, Kętrzyński również we Lwowie, Kubala również we Lwowie. Więc widać, że tam w tym środowisku lwowskim ci ludzie mieli większe możliwości rozwoju. Koneczny też się chciał przenieść do Lwowa, na, do Biblioteki Politechnicznej, no ale to się nie udało. I on już potem przez cały ten okres, aż do zakończenia pierwszej wojny światowej, pracował w Bibliotece Jagiellońskiej. Bardzo cenił Estreichera za to, że go przyjął i że no, dał mu szansę, podał mu rękę w trudnym momencie jego życia.
I napisał tak, że Estreicher nie miał predylekcji do ludzi słabego charakteru, cenił indywidualność cudzą i wolał ludzi mających własne zdanie i własne cechy, niż bezbarwnie ugrzecznionych. Ponadto zdaniem Konecznego Estreicher był indywidualnością wybitną, miał wyraźne poglądy na to, co dobre, a co złe, co stosowne, a co niestosowne, miał wybitne upodobania i własny styl życia, a był też człowiekiem dobrym i tylko wtedy stawał komuś na drodze, jeżeli wymagały tego względy zasadnicze. Wyspiańskiego odczuwał, Mehoffera cenił, Potkańskiego rozumiał. Nie bał się ruchu feministycznego ani powszechnego głosowania. Tak napisał o Estreicherze w jego nekrologu Koneczny w tysiąc osiemset szóstym roku, po tysiąc dziewięćset ósmym roku bowiem Estreicher zmarł. Po Estreicherze stanowisko dyrektora objął Fryderyk Pape. On pochodził z Lwowa. Również z Lwowa przyjechał Józef Korzeniowski, przyjaciel z młodych lat Konecznego. I tutaj w tym okresie nastąpiła lepsza sytuacja Konecznego, i taka majątkowa, i osobowa, bo oni go jako ludzie akceptowali. On się wtedy lepiej po prostu czuł. Miał też więcej wolnego czasu, który poświęcił po pierwsze na pisanie recenzji teatralnych, bo co wieczór po pracy w bibliotece szedł z Karolem Estreicherem do teatru i tam był na przykład recenzentem wielu dzieł scenicznych Wyspiańskiego. Ponadto miał czas na zaangażowanie się też w działalność w klubie słowiańskim i założenie Świata Słowiańskiego. To było czasopismo wydawane przez właśnie Klub Słowiański. Ono ukazało się, ukazało się w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset czternastego, aż do wybuchu pierwszej wojny światowej. Tutaj Koneczny był redaktorem tego czasopisma. Natomiast podczas trwania pierwszej wojny światowej Koneczny, Koneczny był pracownikiem redakcji Głosu Narodu. I gdy Polska odzyskała niepodległość, Koneczny dostał propozycję od jednego z profesorów, Michała Siedleckiego, objęcia katedry historii Europy Wschodniej na Uniwersytecie Stefana Batorego w Wilnie. Tą propozycję przyjął, ponieważ nie miał habilitacji, musiał złożyć wniosek o habilitację na podstawie swoich dziejów Rosji. To była praca, którą obok biografii Tadeusza Kościuszki wydał podczas pierwszej wojny światowej i w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku się habilitował. Tę pracę już oceniali jego dużo młodsi koledzy, Władysław Konopczyński i Wacław Sobieski. Ich recenzja wypadła pozytywnie i dzięki temu on mógł rozpocząć pracę w Wilnie. Ale to już jest inna opowieść, a mój referat się kończy na roku osiemnastym, więc dziękuję bardzo za uwagę.